Białoruski reżim nadal prześladuje polską mniejszość. Represje dotknęły także duchownych Kościoła rzymskokatolickiego. A współautor naszego programu Andrzej Poczobut od 32 miesięcy jest przetrzymywany w więzieniu. Monika Andrulewicz, witam i zapraszam na magazyn Nad Niemnem. Co dzisiaj jeszcze zobaczymy w programie?
Akcja solidarności z Andrzejem Poczobutem w Białymstoku.
Nie zdajemy sobie sprawy, co się dzieje za naszą granicą.
Aresztowania księży katolickich na Białorusi.
Kościół katolicki jest pod nieustanną presją.
Festiwal niezależnego kina białoruskiego Bulbamówi.
Bardzo duże zainteresowanie tym świeżym, młodym, niezależnym kinem.
Po raz kolejny w Białymstoku odbyła się akcja solidarności z Andrzejem Poczobutem. Dziennikarz i działacz Związku Polaków na Białorusi w lutym usłyszał wyrok 8 lat pozbawienia wolności. Nasz rodak przebywa w kolonii karnej o zaostrzonym rygorze w Nowopołocku.
Znany jest z upamiętniania.
Akcja solidarności z więzionym Polakiem odbywa się w Białymstoku co miesiąc. W spotkaniu wzięli udział mieszkańcy Białegostoku, Polacy i Białorusini, których reżim Łukaszenki zmusił do opuszczenia kraju.
Jestem sam dziennikarzem i muszę pokazać, co robi się w Białymstoku na temat wspierania tych więźniów politycznych na Białorusi.
Andrzej Poczobut od sierpnia jest przetrzymywany w izolatce kolonii karnej o zaostrzonym rygorze w Nowopołocku. Od kilku tygodni nie dochodzą od niego żadne listy. Najprawdopodobniej cały czas ma ograniczony dostęp do niezbędnych leków i paczek żywnościowych. Adwokat jest wpuszczany do Polaka tylko raz w miesiącu.
Ta kolonia karna w Nowopołocku jest o bardzo trudnych warunkach i stosunek do więźniów politycznych tam jest bardzo zły. Tam zazwyczaj kierują takich najbardziej nielubianych przez reżim więźniów politycznych, takich, których reżim uważa za najbardziej niebezpiecznych dla siebie.
Nie możemy milczeć, nie możemy być obojętni.
Akcje solidarności z Andrzejem Poczobutem mają też na celu przypominanie opinii publicznej o tysiącach więźniów politycznych na Białorusi.
Nie zdajemy sobie sprawy, co się dzieje za naszą granicą. I dlatego wydaje mi się, że jak najbardziej powinno się o tym jak najwięcej, jak najgłośniej informować polskie społeczeństwo.
Wolność dla Andrzeja Poczobuta.
Od ponad 2 lat akcję solidarności w Białymstoku organizuje Podlaski Oddział Stowarzyszenia Wspólnota Polska oraz przedstawiciele nieuznawanego przez białoruski reżim Związku Polaków.
Na celowniku łukaszenkowskiego reżimu cały czas znajdują się również duchowni Kościoła katolickiego. Tylko w ostatnim tygodniu służby aresztowały dwóch księży. W ten sposób KGB walczy z ludźmi, którzy krytykują działania władzy i nagłaśniają przypadki łamania praw człowieka na Białorusi.
64-letni ksiądz Henryk Okołotowicz, proboszcz kościoła świętego Józefa w Wołożynie, został zatrzymany w ramach postępowania karnego. Niezależne białoruskie media podają, że przebywa w więzieniu KGB w Mińsku i jest podejrzewany o zdradę stanu. Grozi mu od 7 do 15 lat pozbawienia wolności. Duchowny jest ciężko chory. Niedawno przeszedł zawał serca i operację związaną z chorobą onkologiczną. Cały czas wymaga opieki medycznej i stałych leków.
Od 2020 roku Kościół katolicki jest pod nieustanną presją z elementami szantażu. Tutaj od czasu do czasu, z regularnością co kilka miesięcy jakiś duchowny katolicki jest aresztowany, zatrzymywany albo wzywany na rozmowy.
Kolejny duchowny został aresztowany w Brześciu. To ksiądz Wiaczesław Palinak, posługujący w parafii Podwyższenia Krzyża Świętego. Przyczyny zatrzymania nie są znane. Według nieoficjalnych źródeł zarzucono mu ekstremizm. To oznacza, że w działaniach lub wypowiedziach publicznych duchowny krytykował obecny reżim.
Część osób aresztowanych i skazanych to są przecież, to nie są żadni wielcy działacze. Tutaj chodzi po prostu o zastraszenie całego społeczeństwa poprzez terror.
Po wyborach prezydenckich w 2020 roku Kościół katolicki na Białorusi jest poddawany systematycznym represjom i nieustannie prześladowany. Wielu duchownych ukarano grzywną, aresztowano i zmuszono do opuszczenia Białorusi. W taki sposób władze starają się osłabić popularność Kościoła katolickiego, który zdaniem reżimu ma wpływ na szerzenie nastrojów protestacyjnych w społeczeństwie.
Aleksander Łukaszenko od lat prowadzi antypolską politykę. Jednak po protestach w 2020 roku białoruski dyktator uczynił z zachodniego sąsiada swojego głównego wroga. Władze w Mińsku prowadzą wojnę hybrydową na polskiej granicy, a w kraju represjom jest poddawana polska mniejszość. Dlaczego Łukaszenko tak nienawidzi Polski? O tym porozmawiam z Anną Marią Dyner z Polskiego Instytutu Spraw Międzynarodowych. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Symbolem cierpienia za polskość na Białorusi jest Andrzej Poczobut. Absurdalne zarzuty, drakoński wyrok. Dlaczego pani zdaniem Łukaszence tak zależy, by złamać Polaka?
Przede wszystkim Andrzej Poczobut w zasadzie był niemal osobistym wrogiem Aleksandra Łukaszenki. Z kilku powodów, to znaczy po pierwsze Andrzej był poczytnym dziennikarzem w Polsce, który realnie kształtował myślenie w Polsce o Białorusi, w tym o białoruskim reżimie.
Po drugie, Andrzej Poczobut odmawiał przyjęcia polskiego obywatelstwa, twierdząc, że on jest obywatelem Białorusi, jest Polakiem stamtąd i to Białoruś jest jego ojczyzną. A po trzecie, Andrzej Poczobut był encyklopedią wiedzy, jeśli chodzi o kwestie historyczne, o kwestie językowe. On fantastycznie mówi po białorusku. I myślę, że to był cały konglomerat rzeczy, dlaczego Aleksander Łukaszenka szczerze znienawidził Andrzeja.
Dziennikarz kilka razy odmawiał przyznania się do winy. Odmawiał też wystąpienia do Łukaszenki z prośbą o ułaskawienie. To pozwoliłoby mu wyjść na wolność. Myśli pani, że Polak zwycięży w walce z całym systemem?
Bardzo bym chciała, żeby Andrzejowi się to udało, natomiast doskonale go rozumiem, jeśli chodzi o kwestie związane czy z brakiem przyznania się do winy, bo tej winy po prostu nie było, a tym samym również braku listu z prośbą o ułaskawienie do Aleksandra Łukaszenki, bo to by zakładało, że Andrzej Poczobut jakieś przestępstwo popełnił. Natomiast on tego nie zrobił. Stąd też taka, a nie inna postawa Andrzeja. Zresztą tak naprawdę to dokładnie pokazuje, jakim Andrzej jest człowiekiem. Do tej pory pamiętam, jak jeszcze przed ostatnim jego aresztowaniem rozmawialiśmy i on kiedyś tak nieco żartobliwie rzucił, żebyśmy nawet nie myśleli o próbie w cudzysłowie przehandlowania go za cokolwiek czy za kogokolwiek. I to pokazuje jego bardzo niezłomną postawę.
Reżim w Mińsku niszczy także polską edukację, kulturę i historię. Czy Polakom na Białorusi uda się zachować swoją tożsamość?
Przyznaję szczerze, że to będzie trudne, jeśli taka sytuacja potrwa nie nawet 2 czy 3 lata, tylko będzie trwała o wiele, wiele dłużej. Oczywiście warto zwrócić uwagę, że polskość na Białorusi przetrwała nawet w czasach Związku Radzieckiego, a co pokazuje, że ona jest bardzo silna, że te korzenie są bardzo głębokie. Ta polskość będzie miała bardzo wiele problemów z tym, żeby przetrwać. To, co jest też bardzo trudne i niebezpieczne, czego nie było w latach poprzednich, a co obserwujemy mniej więcej od 2 lat, to jest też próba rugowania polskich miejsc pamięci, niszczenia polskich cmentarzy wojskowych. I to jest akurat rzecz, która też jest bardzo niebezpieczna, bo kamienie po prostu mówią prawdę bardzo często, która jest ciągle niewygodna dla białoruskiego reżimu.
Minęły już 2 lata, odkąd migranci pojawili się przy polskiej granicy. Kryzys trwa. Co chce osiągnąć Aleksander Łukaszenko?
Tak naprawdę myślę, że na różnych etapach tego kryzysu białoruski reżim do spółki z Rosją, bo to też trzeba podkreślić, chcieli osiągać różne cele. Na samym, samym początku oczywiście to było podważenie pozycji Polski, Litwy czy Łotwy w Unii Europejskiej czy w NATO, a pokazanie, że są to państwa, które Są nie tylko rusofobiczne, ale też i białorusofobiczne, które dążą tylko i wyłącznie do tego, żeby obalić reżim na Białorusi, a jeśli się to nie uda, to Białorusię zgnębić sankcjami. To się Łukaszence nie udało. Teraz tak naprawdę oczywiście ten kryzys ma wiele różnych wymiarów. Wymiarem po drodze też było podważanie zaufania do polskiego munduru, co później w kontekście wybuchu tej odsłony wojny na Ukrainie bardzo dużo powiedziało o intencjach białorusko-rosyjskich. Teraz obecnie to jest po prostu stałe utrzymywanie napięcia na białorusko-polskiej granicy, sprawianie, żeby polska strona ponosiła wysokie koszty obrony tejże granicy.
Bardzo dziękuję za rozmowę.
Do widzenia.
W naszym programie czas na kolejne informacje. Od prawie 2 lat Rosja stara się zniszczyć niepodległą Ukrainę. Agresywne działania Kremla wspiera Aleksander Łukaszenko, który udostępnił terytorium Białorusi rosyjskim wojskom. Na jego rozkaz jednostki białoruskie uczestniczą też w zabezpieczaniu działań militarnych na Ukrainie.
Agresor cały czas przeprowadza zmasowane ataki dronami i rakietami dalekiego zasięgu na niepodległe państwo. Główne cele to zniszczenie ukraińskiego systemu energetycznego, budynków mieszkalnych i infrastruktury krytycznej. Siły zbrojne Ukrainy dzielnie bronią kraju i walczą o każdy metr własnej ziemi. Walki toczą się na wschodzie i południu. Od początku inwazji Rosja straciła na Ukrainie 325 tysięcy żołnierzy.
Зараз, коли так складно, коли такі умови, усі ми маємо бути особливо вдячними тим, хто тримає оборону нашої держави, хто здійснює українські наступальні операції, хто на бойових позиціях, на бойових постах, чергує в мобільних вогневих групах та усіх інших наших підрозділах, які бережуть Україну, життя нашої держави і нашу незалежність.
Łukaszenkowski reżim wciąż wspiera działania Kremla. Białoruskie wojsko nieustannie ćwiczy na poligonach w pobliżu polskiej i litewskiej granicy. Od lata na terytorium kraju przebywają najemnicy z grupy Wagnera. Szacuje się, że może ich być około 1000. To oni zajmują się szkoleniem białoruskich żołnierzy.
Moim zdaniem te manewry, które mają miejsce na terytorium Białorusi z udziałem wojsk rosyjskich i białoruskich, mają na celu przede wszystkim zastraszanie Europy inwazją rosyjsko-białoruską na teren między innymi Polski. Moim zdaniem służy to też temu, żeby steroryzować ludność białoruską, żeby Białorusini nie mieli nadziei na wolność, bo armia rosyjska, która stacjonuje na terenie białoruskim, na Białorusi, jest narzędziem terroru, które stosuje Putin Łukaszenka wobec Białorusinów.
Białoruś cały czas się zbroi, a pomaga w tym Rosja. W listopadzie do kraju dotarły wyrzutnie rakiet systemu Polonez M. Reżim Aleksandra Łukaszenki dysponuje coraz większą liczbą jednostek artyleryjskich dalekiego zasięgu. W pobliżu polskiej granicy stacjonują oddziały wyposażone w broń, której zasięg rażenia wynosi do 300 km.
Za nami 9. edycja Festiwalu Niezależnego Kina Białoruskiego Bulba Mówi. Trzydniowa impreza odbyła się w Warszawie i przyciągnęła zarówno miłośników filmów, jak i osoby interesujące się Białorusią.
Na festiwal zgłoszono blisko 50 filmów. Większość z nich to krótkometrażowe fabuły. W tym roku zaprezentowano przede wszystkim obrazy młodych białoruskich reżyserów.
Bardzo duże zainteresowanie tym świeżym, młodym, niezależnym kinem, które teraz do nas przychodzi z całego świata, ponieważ Białorusini rozsiani są po całym świecie, ale co ważne, przysyłają do nas również swoje krótkometrażowe filmy ludzie cały czas mieszkający na Białorusi. I to mnie bardzo cieszy, że pomimo tej sytuacji, która panuje obecnie na Białorusi, gdzie generalnie panuje strach, to ludzie też przysyłają swoje filmy z Białorusi.
Andrzej Nowik został zmuszony do opuszczenia Białorusi po wyborach w 2020 roku. Teraz mieszka w Warszawie i realizuje swój twórczy potencjał jako aktor i reżyser. Na festiwalu pokazano kilka filmów z jego udziałem.
Ten festiwal Bulba Movie i ogółem niezależny taki stan filmowy, on nadaje taką możliwość wolności w swoich marzeniach, swojej pracy, ale oczywiście bez podtrzymki, tak, niemożliwe wyjść na jakiś taki poziom międzynarodowy, ale mam nadzieję, że wszyscy będziemy coś robić, stwarzać, szukać nowe kontakty i iść do przodu.
Зараз мы бачым, як амапаўцы зрываюць сцягі.
Festiwal białoruskich filmów telewizyjnych i kinowych Bulba Movie powstał w 2011 roku. Nazwa nawiązuje do białoruskiego warzywa narodowego bulby, czyli ziemniaka. Bulba Movie zawiesił swoją działalność w 2017 roku, po tym jak władze białoruskie dopuściły niezależnych twórców do udziału w państwowym festiwalu Listapad. Jednak po wyborach w 2020 roku i po ogromnej fali represji na Białorusi, niezależni twórcy w większości opuścili kraj. A festiwal Bulba Movie wznowił działalność w Warszawie.
To wszystko w dzisiejszym magazynie Nad Niemnem. Na kolejny program zapraszam już za tydzień. Do zobaczenia.